Hejka. To tak, powiem wam, kochani, że mam w planie jeszcze drugi kufer zbudować, tylko nie teraz, w przyszłości oczywiście, um, na grubszych prętach od tych prętów, które są tu. Te bardzo dobrze się sprawdzają. Jestem bardzo zadowolony, zachwycony tymi e, prętami. Ładnie pracują, jest ok. Ale widziałem gościa, który jechał z fotelikiem na jeszcze grubszych prętach od tych. To po prostu powiem wam, kochani, że nie wiedziałem, że w ogóle mogą być jeszcze grubsze od tych. Ale są. Ja sobie pomyślałem, że po prostu z biegiem czasu e, zmontuję jeszcze jeden kufer. E, tylko oczywiście nie w tym czasie, e, kochani. Nie w tym czasie, dlatego, bo um, no ten kufer jest w porządku. W tamtym kufrze po prostu estetycznie mi się nie udało za bardzo. Tam miałem przygodę w trakcie roboty. Mi się tam wtedy wypaczył i miałem problemy, musiałem to nadrabiać i było ciężko to nadrobić. Ale udało się to nadrobić, ale odbiło się na estetyce. Ale już machnąłem na to ręką, nie chciałem myśleć o tym, że będę robił już drugi kufer. Próbowałem to zakamuflować, chciałem nawet szpachli dokupić i to zakamuflować, wyrównać i tak dalej. Ale koszta by przekroczyły zbudowanie po prostu nowego kufra i czas też by poszedł, bo żeby szpachlę nałożyć i ją tak ładnie wyprofilować, to by dużo szpachli poszło, lakieru i w ogóle i czasu też by do, dużo poszło, że praktycznie na jedno by wyszło, a koszta byłyby większe. E, no, na jedno nawet, nawet więcej mogłoby czasu się zejść ze szpachlą, dlatego, bo to nakładanie, szlifowanie, nakładanie, szlifowanie i na końcu lakierowanie. To, żeby to wyprofilować, to co najmniej ze cztery puszki szpachli by mogło pójść na takie boki, żeby je wyrównać i tego. I dlatego stwierdziłem, że jednak faktycznie zrobię od nowa kufer i zrobiłem od nowa i się udał tym razem. Udał się, perfekcyjnie wyszedł i jest fajnie, się cieszę i przyjacielom, przyjaciołom się też podoba i to jest fajne właśnie. Natomiast powiem wam, kochani, że mm, oprócz tego, że mi tu się udało, że ładnie wyszło, to tam z czasem w przyszłości e, sobie zmontuję drugi kufer taki jak ten, tylko że będzie na grubszych pęt, prę, pęt, no, prętach. No i natomiast e, będzie przygotowany w razie awarii tego. Dopiero wtedy zrobię podmiankę, to wtedy bym po prostu tą aparaturę przełożył do kufra, który by sobie czekał na swój czas. Um, zbudowanie takiego kufra wiąże się z kosztami i czasem oczywiście, bo tam trzeba co najmniej z pięćdziesiąt rurek poświęcić na um, podlanie do kanapki, bo to są, jak widzieliście, płaskowniki i dziesięć śrub. I pomiędzy tymi płaskownikami jest klej podlany po to, żeby tłumił w formie gumy po prostu wszelkiego rodzaju właśnie drgania, wibracje, które tam występują, że on to bardzo pięknie tłumi. Dlatego wlewam na gorąco tamten klej pomiędzy te dwa płaskowniki, które są skręcone. Wcześniej nie robiłem tak i wtedy te drgania nie były tak tłumione, bo nie miały w jaki sposób się tłumić, dlatego opracowałem gimbala takiego, taka deseczka na dwóch sprężynach, która się sprawdzała, ale wcześniej w ogóle nie, nie robiłem żadnych gimbalów, tylko po prostu tak przykręciłem wszystko i to wszystko, nie? Ale sobie pomyślałem, że zrobić gimbala na dwóch sprężynach, to będzie taki ala gimbal, ale będzie spełniał tą funkcję amortyzacji i płynności, nie? Ale że ten e, bagażnik, te pręty bardzo ładnie pracują, to zastępują po prostu tego gimbala, który był na sprężynach. No i natomiast też ładnie tłumią wszelkiego rodzaju drgania te sprężyny i ten klej pomiędzy płaskownikami. No, no i to się bardzo dobrze sprawdziło. I dlatego rozwinąłem ten temat tak, żeby było ekstra. Oczywiście rok temu jak robiłem, to mi tak do końca właśnie to nie wyszło, bo zrobiłem jeden błąd, który się odbił na estetyce, ale już wszystko zrobiłem na perfekt, jest bardzo ładnie, bo zrobiłem oczywiście nową e, konstrukcję, od nowa zrobiłem tą samą konstrukcję, tylko że tym razem bezbłędnie. Udało mi się zrobić wszystko z każdym detalem, co mnie bardzo cieszy, bo już nie pominąłem żadnego detalu. Zrobiłem tak na cukierkowo po prostu, e, że w środku jest tak jak pragnąłem. Jest po prostu śliczna leginsa.
Ta błyszcząca, o której mówiłem. Tylko po prostu, wiecie, mogę otwierać sobie po przyjeździe ten kufer, że jak dojeżdżam już do końca jeżdżenia, jazdy, kończy się kur-, kończą się kurs, kursy jeżdżenia, to wtedy mogę po prostu sobie, kochani, otwierać. Chociaż jest bardzo dobry wyciąg, e, dobre jest wietrzenie e, kufra, że jest naprawdę ok, ale otworzenie go nie zaszkodzi po ukończonych kursach tego dnia na przykład. No i po prostu ogromnie się cieszę, że mi się udało, ale po prostu z czasem, moż-, możliwe, że za rok, jakbym trafił na tych grubszych prętach ten fotelik, to wtedy wykorzystam te pręty do kufra, który będzie tak powoli sobie robił na spokojnie. E, w razie awarii. Oczywiście wtedy bym zrobił podmiankę tych akcesoriów, które są na górze, jakby doszło do jakiejś awarii po prostu, jakby coś się stało powiedzmy z prętami, jakby uległy awarii. Chociaż uważam, że raczej nie powinny ulegnąć awarii, bo to są pręty obliczone na obciążenie dziecka na foteliku, no i raczej myślę, że nie ulegną awarii, bo ciężar w tym kufrze jest zbliżony do ciężara, ciężaru dziecka. No. Że myślę, że raczej nie dojdzie do awarii. Ale jak się trafią okazyjnie jakoś tak fajnie, jak się mi tak fajnie trafi z tymi grubszymi prętami, to najprawdopodobniej się skuszę, żeby zrobić nową konstrukcję, em, taką jak ta. Kupiłem sobie większe lipko, ale chyba pozostanę przy tym, co jest. Tyle, że wyposażę się oczywiście jeszcze w szklane szkło, bo tu jest plastik. Nie wiem, jak długo ten plastik wytrzyma. Czy promienie U V go po prostu stegują. Zobaczymy. To tu jedynie bym zmienił szybkę z plastikowej na szklaną. Jedyne, co tutaj można zmienić. Natomiast kolejny kufer, który bym tam zrobił, powiedzmy za rok, czy za jakiś tam czas, raczej podejrzewam, że nie wcześniej jak za rok. Um, tak w razie czego po prostu, w razie jakiejś awarii. Chociaż szczerze mówiąc, wykluczam możliwość powstania awarii. Tak jak już mówiłem, te pręty są solidne.
Ale kusi, kusi mnie bardzo widok tych grubszych prętów po prostu. Dlatego tak rozmyślam, czy nie zrobić e, drugiego kufra e, w przyszłości po prostu. Na luzie tam kiedyś tam. Bo to jest, no, kupić po prostu kufer, fotelik, płaskowniki, sobie przygotować śrubeczki, dziesięć śrub i na, na spokojnie sobie zrobić, nie? No, ale to jest oczywiście takie, no, taka opcja w razie awarii, gdyby na przykład powstała, gdyby na przykład doszło do pęknięcia prętu, powiedzmy. To raczej wtedy. No ale dobrze jest mieć po prostu już przygotowane wszystko, że jakby na przykład doszło do awarii, to po prostu mam wszystko pod ręką, tylko przykładkę robię i jest to samo. Tyle, że na grubszych prętach. No to jest tak w razie czego, ale oczywiście to nie jest konieczne z tego co widzę, bo jest naprawdę świetna konstrukcja tych prętów. Raczej nie powinny ulegnąć, ulegnąć awarii. Myślę, że te pręty na długi czas są, że one tak szybko się raczej nie zużyją. Dopiero na tych prętach można powiedzieć, że rok jest przejeżdżony. No i jest ok. W trakcie robienia te pręty się nagrzewają oczywiście od kleju, ale myślę, że nie aż tak, żeby ulegnąć rozhartowaniu. Bo one w pewnym stopniu są zahartowane, mocne, sprężynujące. No. Ale gdyby doszło do awarii oczywiście, myślę, że nie dojdzie do awarii, że raczej nie ulegnie pręt pęknięciu. No dobra, to tym się chciałem z wami podzielić, kochani, to omówić, opowiedzieć. Hejka, siema, pa.